Na swoje palce mają domieszkę złota Przemku twojego pradziadka, y, dziadka, y, twojej prababci i pradziadka. Oni dopełnili swojej przysięgi i tylko śmierć ich z niej zwolniła. Oby i tak było w waszym przypadku. Y, uważam, że dziś gdzieś tam z góry kibicują wam i trzymają za was kciuki, jak my tutaj wszyscy. Jesteście piękni i gdybym dziś miała was porównać do którejś z pór roku, na pewno byłaby, ta, byłaby to wiosna. I pomimo upływu lat, takiej wiosny w sercu, w duszy, życzę wam na wszystkie wasze dni. Ech, no a teraz po prostu was pobłogosławię.
Dziękujemy.
Okropny dom. Okropny dom. Słucham? No ale jakiego bym świętego?